Czy ty mnie bierzesz za jakiegoś tempaka?
Ciebie? Do tempa.
Firma HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom prezentują dom na start bez kredytu.
Siemaneczko, witamy. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. Tak, Przemo?
Tak, ojciec. I
Dzisiaj dzień pakowania. <laughs> Lecimy. O, tak wygląda. Dorobek życia. <laughs> Żartuję. A, znowu Przemo. Więcej wywozimy, jak przywieźliśmy. Jak to możliwe?
No, nie wiem.
<laughs> Po prostu chyba nie umimy pakować. Przemo, co ty trupa tam masz?
Kurwa, wywali mnie do tyłu zaraz.
Przemo, podejrzanie wyglądamy.
No nie. <laughs>
<laughs> Ledwo to boły niosą.
A tak mi się dobrze też.
O matko, co to w tym samochodzie się dzieje? Co to w tym samochodzie się dzieje? O. Wiecie co, mam dziwne wrażenie. Tu nigdy, to jest diesel, nie? A nigdy jeszcze nie widziałem tej sprężynki, że się świeca nagrzewa.
A może coś się nie łączyło albo coś.
Ale w tym drugim jest to samo.
Nie wiem.
Może za ciepło jest jak na razie. <laughs>
Nie wiem, u mnie w busie w dieslu, no to non stop się.
No w Iveco tak samo, no. Chociaż w to chyba nie. Czekaj, musimy zrobić... O.
No i tak, mamy już zaznaczone drzwi, okna. Jeszcze tam musimy ustalić jedną rzecz, bo pani projektant zrobiła między dwoma fiksami takiego dzyndzla 25 cm. Tu nawet nie ma takiego bloczka 25 cm. Także inwestor dzwoni do kierownika budowy, żeby zrezygnować z tego, żeby zamiast dwa takie metrowe fiksy wsadzić jednego dwumetrowego, nie? Bo moim zdaniem bez sensu. No na sztorc trzeba by murować jednego bloczka, nie? Aż do wieńca, także. No moim zdaniem taniej wyjdzie jeden fiks dwumetrowy niż dwametrowe. Ale mogę się mylić. Także czekamy chwilę. W ogóle trochę jest pochrzanione, bo wymiary otworów, a wymiary ścian mi się nie zgadzają. Tam jest po 10 cm pododawane. Dziwne, dziwne. Pierwszy raz widzę taką sytuację przy adaptacji. No pani przyjęła chyba po 5 centów na stronę na piankę. Ale mogę się mylić, także. <laughs> No ale nie widziałem jeszcze czegoś takiego. Także ustaliłem z inwestorem co i jak. Czekam jeszcze na hasło, co z tym. No i murujemy, nie? O! <laughs> Teraz było słychać. Aj, dobra. Oszalała ta kamerka. Lecimy. Tararara. Pa. Ciacho. Do pioniku. Tego winkielka pilnujemy aż do wieńca, od samej ławy fundamentowej. Naprawdę tego się pilnujemy. Tak jak mówię, tutaj kąta nie trzymają zbytnio. No. O, tam mogę sobie pukać, stukać. A na dole na zaprawie położyłem. Jeszcze minimalnie.
Dobra. Bok. Jest bajeczka. I tam mam na tym, miałem na tym. <laughs> Co?
Co się stało?
A, gwoździk mi się wyrwał. Od tego niżej można, prawda? Ustawić lico. Bajeczka, jak widać. Także zostaje. Tu nie muruję narożników, bo akurat są drzwi i otwory przy winklach, także bo więcej skakania jak roboty. I widzicie, tutaj pion trzymałem, a tutaj już wystaje, tak jak tam wczoraj wam pokazywałem. I trzeba zastosować tutaj tarkę. I tu zapewne trzeba będzie użyć klina. Gdzie masz ten pędzel, Przemo? Ta, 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 ta. No i teraz kamerka pika. <laughs> Chodzi o to, że jak piknie, no to teoretycznie powinno nagrywać, nie? Jak nacisnę raz, to jest jedno piknięcie i powinno zacząć nagrywać, jak drugi raz to są trzy piknięcia i niby, że się wyłącza, nie? Ale coś zaczyna świrować. No za daleko, tutaj mam zaznaczone drzwi. Widzicie, tu taka pestka idzie. Bo tu drzwi od razu, nie? Dobra. O. Można nadmiar zabrać. Już bym poleciał za daleko. Chcę wam jeden winkielek pokazać, bo to się może komuś przyda. Gdzie ta poziomica?
Chociaż już to było pokazywane nie raz, ale ja wiem, ja też mam kilku takich youtuberów, że tak powiem, co ich oglądam. No i nie chce się jakoś człowiek, nie wiem co marzy, nie chce się wracać do tych starszych filmów, nie? No, tutaj pionik. Będzie za daleko. Dobra. Teraz trzeba tam przyczepić. Trzeba się trochę nachodzić. On już praktycznie stanął. Ale nie wpycham tego gwoździa, tylko tak. Wczoraj pokazywałem pyk, pyk, pyk. Więcej, więcej, a lżej i robotę zrobi. No i minimalnie by chciał na zewnątrz. No. I zapinamy sznurek i lecimy. Trrr. I nie wiem, czy załączyła się, czy nie. Dobra, nagrywa. Masakra. No i tak, tutaj zobaczcie. Nie dochodzi mnie do sznurka tak, jakbym sobie tego życzył. No i tutaj mamy te kliniki, które kupiliśmy w Obi. Widzicie, ma to nacięcie. I to najzwyczajniej w świecie wbija się, wrzyna w to, a bloczek nie reaguje. Mamy parę starych znaleźliśmy. Jest pełny ten klin, nie? Jak będziecie sobie kupywać, kupujcie sobie takie pełne, bo tamto to no, do płytek się nada, ale nie do tego. Chyba że dwa jakoś będziecie łączyć i widzicie, pyk, pyk. O, nawet już przegiąłem. Jest tak jak chciałem. Lico kielenką, elegancko lico jest. Zbieramy nadmiar. Widzicie, on pociągnie, ale jest taka konsystencja tej zaprawy, że bloczek pociągnie za sobą i jest gitara. Innej opcji nie ma tego za bardzo ustawić. No można by zdjąć, nawalić tego kleju nie wiadomo ile, ale to wam zacznie jeździć, pływać i będzie niedobrze. A tu tak naprawdę ruszycie dosłownie milimetry, nie? Wchodzą w grę. Dobra, dam tego jeszcze. Tak, to tik tak. Opa.
Dobry kawałek. Przemo! Docinka 26. Robimy troszkę więcej, żeby było co wyciąć. Tutaj Przemo troszkę za krótkie uciął. Znaczy takie w sumie było. No nic. I tak centymetr później wyrzynamy więcej na piankę, prawda, do montażu. Ale jak macie 3 cm do wycięcia, o wiele łatwiej się tnie niż jak zostanie pół centa. Zjeżdża piłka, odrywa się, no jest kiszka, nie? A jak jest kawałek mięsa, to wtedy idzie to fajnie. Tak, Przemo? <laughs> Przemo, ale możesz się ze mną równie dobrze nie zgodzić.
To ci powiem.
<laughs> Powiesz mi, że się zgodzić. Okej. No i jemy śniadanko. Jemy śniadanko. <laughs> Jemy śniadanko. Powiem wam, momentami jest ciepło, a momentami jak zaleci, to masakra, nie? O, tak jak teraz. Ale nic, nie ma co się mazać. <laughs> Aby nie padało. Zobaczymy. Przemuś, znowu obek? Nie, wczoraj był oberek.
Obercie. Oberek. W sosie serowym. Gotowała się woda? Nie.
A nie wiem, ja tam cukier wsypałem.
Do wody?
Mhm. Nie, do herbaty. <laughs> Tak, widzicie, jest takie delikatne schodkowanie. Także tareczka do styropianu. A tu nagrywa. Powiem wam, nagadałem się, nagadałem. Przed chwilą się nagrało do 16 sekund, tylko zaraz zobaczymy. Już mnie drażni ta kamera. No dobra, nagrywa. Nagadałem się, powiem wam, ostatnio ta pogoda się naprawdę sprawdza. Wczoraj patrzyłem, od drugiej miało dzisiaj padać, no i za 15 druga i pada. Także chcieliśmy dzisiaj 4 warstwy zrobić, ale pada. A jest piątek, piąteczek, piątunio, także Trzeba będzie się zbierać do domciu. Wreszcie, nareszcie. Mam nadzieję, że droga będzie przejezdna, że nie będzie jakichś blokad i różnych dziwnych historii. Zobaczę jeszcze raz, czy nagrywa, bo no coś mryga. Wczoraj myślałem, że Przemo, mówię, co on za film ogląda tak głośno. Patrzę, w końcu zjarzyłem, że to za oknem. Tłum ludzi szedł. No i krzyczeli różne treści. Także wyrabiamy klej i spadamy. Dół sprawdzam lico. Góra do sznura. I lecimy. Tu już czwarta warstwa, także od następnej już na okna uważamy. Na otwory okienne. O, widzicie? Ta-na-na.
Nie? Rozluźnij jęzor.
O, <laughs> no i tak, jedziemy trasą numer 8. Powiem wam, ta nawigacja nam znajduje różne drogi, ale mam ustawione najszybszą trasę, niekoniecznie najkrótszą. No i myślę, że ona przewiduje jakieś po prostu tam korki, wypadki i takie rzeczy, nie? Zwykła nawigacja Google, nie? Google Map. Dokładnie. Także lecimy jakimiś nowymi krainami, nie? No ale fajnie, bo
Coś nowego.
coś nowego, jedną drogą to tak zaczyna się nudzić.
Monotonia.
No. Ale na razie nie ma nic ciekawego. <laughs> Poza deszczem.
Na razie nic nie dzieje. No, mógłby przestać.
Tu ładne ogrodzenie.
Ładnie, no.
No.
Wysokie.
Ale mam pomysł na ogrodzenie.
Z czego?
Na razie nie będę zdradzał.
Drewno?
<laughs>
No nie mów, bo jeszcze ktoś zrobi przed tobą. I już ci się nie będzie podobało.
No. Jeszcze takiego nikt nie ma. No.
O, tu jest kawał.
Są jakieś szklane, nie?
Mhm.
<laughs> Jakie podglądywacze.
Wow.
Tu zobacz, tam zobacz, jakie ogrodzenie, jakie drzewa. Zboczenie zawodowe. Człowiek po pracy jedzie i patrzy się na dachy, na słupy, elewacje.
O, to ładne.
<laughs> Czy ładnie, czy nieładnie zrobione. Czy... Zamiast popatrzeć, jakie drzewa, ładne kolory teraz połapały, to...
<laughs>
Budowa, budowa!
Skrzywienie żadnego.
<laughs> No troskę.
Bo niezbadane są wyroki boskie, więc rób co chcesz. Nawet nie wiem, co to za zespół.
Co? Kaliber 64.
<laughs> 38.
<laughs>
Kurde, i dubeltówka.
Ale zobacz, liści nie ma w ogóle na tych drzewach.
No, mówiłem.
<laughs>
Tylko nie tędy. Trochę.
Nie o te drzewa ci chodziło.
No właśnie. <laughs> Ale jest bardzo.
<laughs> To
W górę i w dół.
Z górki to w ogóle na luzie.
Kurwa, zapinasz łokieć.
<laughs>
Jedź. <laughs>
Na luzie tak jakby się rozpędził, to byś tu nie wyhamował chyba.
Ale kurde, jedno pole tu zobacz ile ma.
No.
10 hektarów.
Ale to jest nic, tam powiedz mi, jak oni wjeżdżają. On tylko z górki musi orać, przecież to nie podjedzie za chwilę.
Tam, no to to. <laughs>
<laughs> Kółko robi, wjeżdża i znowu zjeżdża.
To chuj.
No tak. Przemo mnie namówił na kawę, <laughs> bo mu się jarać chce, a ja nie chcę stanąć, bo nie widzę takiej potrzeby.
Jest potrzeba napisać kawy.
<laughs> Jest potrzeba napicia się kawy. No.
Nie.
Namówiłeś mnie. Kurde. To jest bez sensu. Pytaj się, tylko niech patyczka jeszcze jednego da.
Aha, bo to jest...
Bo mi spadł.
A, to jest.
I pada, cały czas pada. Pada, pada, pada. Dobrze, to GoPro jest wodoszczelne rzekomo. Kawka z czekoladą.
Masz patyczka?
Nie mam, rzucisz mi tylko.
<laughs> Co?
A te, do łazienki.
Gdzie idziesz? Nie ma jak się napić kawy przy hasioku, nie? <laughs> Niby 60 litrów mamy zbiornik, to mieliśmy tak naprawdę paliwa 140 ml. Współczuję osobie, która ogarnia te kible tutaj.
Uuu, co? Tak było strasznie.
Masakra. Masakra.
Piłą mechaniczną 8?
Chyba nikt nie ogarnia tego. Ty. Nie zamknąłem tego.
Czego?
W lewiku. I ile zrobiliśmy?
Telefon źle.
Ile zrobiliśmy kilometrów? No. 781. Z 1000 kilometrów by zrobił na tym, na 60 litrach. No musiałby jeździć jak połamany,
No, ale co nie wiem.
ale zrobił. No już kierunek puszczam nawet i tak osły wyjeżdżają niemalże.
Nie.
Ojej. Ojej.
Oj, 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 oj.
Dobra, żeby nie przedłużać, my jeszcze mamy 44 km. Czytać komentarzy nie będę, bo jedziemy. A Przemo nie chce.
Nie, chcę się.